Hejka.
Czekaj, jeszcze nie.
Będzie takie raz! Będzie akcja!
Wiadomo, co dzisiaj będziemy robić?
Nie wiadomo. Jesteśmy zaskoczeni.
Będzie szok. Hej, hejka. Mamy kilka pytań. Czy macie jakieś pomysły?
Look at this. It's perfect.
Zrobiliśmy tatuaże, zrobiliśmy ręce, które sięgają wszystkiego. Zrobiliśmy Among Usa z nożem, pokazujące niezależność osoby.
Mamy cytaty. Możesz przeczytać cytaty? Tak, mogę.
Tutaj pokazuje się załamanie osoby, a to jest astronauta na Księżycu, który no jest większy niż ten księżyc praktycznie, nie? Chodzi o to, że człowieka stać na dużo. I mamy mrówki, które niosą większe rzeczy od siebie.
Okej.
Okej, macie jakieś hasła?
To się przeczytaj.
Przeczytaj hasła.
Razem możemy ocalić świat.
Okej.
Chodzi o to, że ludzie z ADHD nie są jakieś chorzy, a po prostu osobliwe.